Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wtorek, 6 rano. Ostrężyna. Po tygodniowej nieobecności. W zasadzie więcej, bo to był tydzień i... Zobaczcie, co tu się dzieje. Tydzień, 9 dni. 9 dni bez obierania. No coś pięknego. Tak wyglądają ostrężynki, 2 lata temu sadzone. Pokażę Wam, że to jest mój kciuk. Coś pięknego, fajne owoce. Nie ma to jak z samego rana. Ale mięciutkie, słodkie, jejku. Ale przetrzymane 9 dni na krzakach. Zobaczcie, jakie bogactwo. Ile witaminki C. Zabieram się na zbieranie. A tu zobaczcie, co tu się wyprawia. To już spadają. Najwyższa pora obierać. Już spadają z krzaków, ale mięciutkie, słodziutkie. Zaraz się za to zabiorę. Tutaj to samo. Te były kupne. No już pospadały, coś tam takie podziubały. Te były kupne w sklepie ogrodniczym. Także jeszcze jakoś w miarę wyglądają. A to jest kupione na giełdzie balickiej. Też ostrężynka. Dużo mniejsze owoce, ale tak jakby z lasu. Bardziej kwaśne. No nic, zabieram się za to. Ogarnę to wszystko z samego rana. Szkoda owoców. Trochę mojej pracy to kosztowało. Efekty mamy. Słuchajcie, efekty sami są naprawdę bardzo dobre. No, takie porównanie. Jest to zbierać. Pamiętajcie, sadzcie, podlewajcie, jedzcie. 10 minut później mamy dwie takie miseczki. Nie wiem, ile to może być, nie mam pojęcia. Co swoje, to swoje. Do sklepu nie muszę iść, rano wstaję. Na szczęście mam urlop, to mogę sobie na to pozwolić. Tak to by to było zbierane po południu albo wieczorem. Nie muszę iść do sklepu. Dwuletnie sadzonki. No powiem Wam tylko tyle. W smaku, niebo w gębie. Cóż chcieć więcej od życia, no. Zaczynamy kolejny piękny poranek. Pozdrawiam.